Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku
Teraz wybudujemy sobie nowy domek. Tu, tutaj. I patrzcie, co ja sobie kupiłam. Nie. No, nie mogę tego przesunąć. Nie. Nie, nie. Tak. Ten domek. I dobra, teraz idziemy zobaczyć, jak on wygląda w środku. Wow. Dobra. I co teraz, co teraz, co teraz? I, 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 i. Wow. Fajne drzwi są. Ciekawe, jak to zrobić. No dobra, to tutaj będzie salon. I tutaj bym może to. I coś jeszcze? Chyba już nie. Dobra, to <clears throat> może jakieś ognisko bym dało. Czekajcie. Znajdę ognisko. Jeśli w ogóle mi się uda. Jest. Dobra. I teraz ym, tego, tego. Tu musimy sobie wziąć, a ja już wiem co nawet. No nie no. Ogrzewać. O, coś takiego. I coś jeszcze dać? Tak, może bym dała kwiatuszka. A kwiatuszka to bym może dała tak. Stąd. Dałabym to. To tu. To tutaj. I szybko dziecina, dziecina i tą tabliczkę. Dobra. Albo może z tej strony, z tej. Bardziej mi by pasowało z tej strony. Dobra. Tak. Tak. Dobra. A tutaj co to jest? Bo ja tego jeszcze nigdy nie sprawdzałam. No. Idź. Dobra. Z pudełek coś mam wziąć? Może wezmę. Albo dałabym z dodatków jeszcze. Ja już wiem nawet jeszcze huśtawkę. Muszę dać. Dobra. Tak. Okej. To teraz robimy sobie tutaj wejście. To tutaj co by dać? Dobra, już. Tutaj to. I wzięłabym sobie szafę, szafę, tylko jaką? Ja już wiem. Tą. Bo to są na ciuchy. Albo nie. Już z willi wezmę. Willa, gdzie jesteś? Willa, willa. Dobra. To wezmę sobie te. I do tego zaraz jeszcze zobaczycie, co chcę. Dobra.
Przepraszam, że odgłosy, ale no, moi rodzice gadają. No i co jeszcze? Takie wieszaczki trzeba dołożyć. Wieszaczki trzeba dołożyć, żeby było więcej ciuchów. Dobra. Widzicie, jak to wygląda fajnie. O. Bardziej to przesunę. To tutaj, żeby to się bardziej zmieściło. Bez tego. Dobra. I może jeszcze jakiś dywanik cieplutki, tylko jaki? Może syreni? Nie. Dobra, tam kamyczki. Albo może bym to trochę przesunęła. Zdecydowanie tutaj. Okej, tak i tak. To muszę to zrobić. Dobra. I jeszcze dam jakiegoś kwiata. Jakiego? Um, dam może tą. Dobra. Okej. I jeszcze może bym dała e, palmę? Nie. Palmy nie. Dałabym to. To. I jeszcze to?
Nie, tego nie, bo to tak to już będzie tak.
A, tak. I, i może bym dała to, to, to. Tego mi się bardzo podoba z ten. Tego, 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 tego. Oj, przepraszam za to. Mm, jeszcze. Albo bez tego. Z pudełek trzeba właśnie to wziąć coś. A tutaj pierwsza. Raz, dwa muszę dać. Żeby było ładniej, wiecie, o co chodzi. No. Jeszcze jedną. Bo to może w drugą stronę, o tak. No, bo to tak. Tutaj będzie mega kwiatowo. No. Albo nie. Stąd dałabym sobie to. To na tu. To tutaj. Albo może dałabym coś innego, no może to. Zobaczmy. Nie, najlepsze jest to. To. Tutaj jeszcze może coś później dodam z dodatków, albo teraz. Teraz bym sobie dodała. Teraz sobie dodam. Od razu tą tabliczkę dałabym.
Dobra. To teraz muszę jeszcze to tutaj dać. Dobra. A jeszcze światło trzeba dać, no. Jaka ze mnie gapa. Światło. Światło dam z willi. Albo może te takie lampeczki pojedyncze? Nie. Dałabym sobie z willi. Też bardzo ładne są z willi. <clears throat> Dobra. Jest. Tą? Nie, to nie jest z willi. Czy może tą z tych? Nie, tą. Ta będzie najlepsza. Okej. I a tutaj na wejściu co by dać? Nie wiem, damy huśtawkę. Jeszcze jedną. Tam chyba nie można. A nie, można. Jakieś tam stąd. Nie wiem, lampiony. Nie wiem, czy będę mieć w ogóle lampiony. Dobra, mam taki lampion. Taki lampion. Dobra, potrzebuję dwóch takich. Albo po prostu jedna, tak. Zrobię sobie. Tutaj będzie huśtawka. Dobra. I tutaj też bym może dała, albo nie, dywan. A jeszcze tutaj miałam coś dać. Czyli, że miałam dać mm, to pudło. A jedno miałam usunąć przecież. Jeszcze z kwiatków coś muszę wziąć. A światełko może tu dałabym, żeby nie zasłaniało ładnego kwiatuszka. Albo tak po prostu. Bo mi tak trochę... Albo za kwiatuszka. Mm. To. To najpierw to. Później to. To tu. Dobra, to to już jest skończone. Albo tutaj dałabym sobie tak taką tacę. Albo bez tych lampionów. Po prostu tego zostawię i tego tutaj. Dałabym. Tutaj huśtawkę. I dałabym jeszcze sobie ten taki mini, mini dywanik. O. A tutaj będzie, no nie wiem, kuchnia, łazienka. I dałabym sobie, dobra, ten prysznic. Jakoś Okej. Teraz kibelek. A w kibelka bym dała, no nie wiem. Który kibelek? Może złoty? Nie, dałabym... Dałabym syru. Ten. Tam, tu. Teraz to. A tutaj może bym dała sobie serduszkowy? Nie. Tutaj dam sobie... Dobra, ten. A z lusterek dałabym... Patrzę. Sztuczka Magics. Dobra, ale dałabym to lusterko. Moim zdaniem to. Okej. Stąd. Stąd sobie. Wziąć sobie. Dobra, stąd. Potrzebuję tego na pewno. Już nic więcej. A stąd. To są jakieś dziwne rzeczy, to nie stąd nic. Tutaj bym potrzebowała, nie wiem, to. Szczotka. Tutaj trzy ręczniczki. Perfumy takie tam. Typowo do malowania. Mgiełkę jeszcze dałabym. I to chyba wszystko. Albo jeszcze stąd coś. Tylko na pewno poukładam. Dobra. To na to. To chyba się tu nie zmieści, więc bye bye. Tutaj chyba nic nie można położyć. No nic. Dobra, tu już więcej ja zrobię. Po prostu z półek. Dobra. Z półek dam tą. Tutaj powiesimy ręczniczki. Może szczotkę też powieszę. Tak. I muszę się teraz wracać na górę. Nie. E, potrzebuję jednej takiej dłużej. Muszę lecieć na sam dół. Tą. Tak, idealnie. To, to trzeba tu położyć. Przepraszam, tu, tu. No, ciągle mi się to włącza. Pędzelek tu. Maskarę tu. Perfumy.
Tu chyba już... A nie, jeszcze światło. Ja zawsze zapominam światła. Nie, no nie. Dobra, to może bym sobie dała... E, dobra. To może bym sobie dała stąd? Znowu to. To mi się najbardziej podoba. Tutaj e, to na razie sobie zamknę. Tutaj dam sobie jakiś, nie wiem, właśnie stąd telewizorek. Nie wiem. Dobra, bez tego. Sobie wezmę te najnowsze z tego najnowszego dodatku. Okej. I jeszcze może bym sobie dała, e, nie wiem, jaką kanapę sobie wziąć. Tą? Nie. Tam sobie na pewno dwie pufy. I tą? No dobra, tą pufę, bo jest bardzo słodka i cute. Okej. Jakąś potrzebuję, no nie wiem, stolik. E, a tutaj jest jeszcze pokój i to. Dobra. To jakieś mini na pewno. Jeszcze żebym coś dała stąd. Przepraszam za ten odgłos, no ale pan, mój tata coś drukuje. Ej, skąd ja to mam? Na walentynki wy to widzieliście? To nie widziałam. Mm, dziwne. A stąd też coś zostało? Na pewno tak. O! Dobra. Już idę na dół. Dobra, tutaj też coś mam, ale no. Takie sobie rzeczy. Dobra, tu stąd coś sobie dam. Jakiegoś kwiata prędzej. No, może bym sobie dała. Dobra, już wiem. Syrenkowe coś. Syrenkowo może to nie. To, to jest najładniejsze. Dobra. Światło. Um, dobra, to bardzo ładne jest też. I tutaj co bym sobie dać? No nie wiem, kwiatki? Coś stąd? Dobra, tutaj będzie kącik zabaw. Tu ci, że coś typowo takie rzeczy, nie wiem, takie to, jakieś, nie wiem, e, cymbałki, takie o, To. Mi się jakieś... No nie wiem. To, to. Takie typowo słodkie rzeczy. Domek na lalek? Mm, nie. Po co zresztą? Dobra. Jeszcze stąd tak to potrzebuję pudełka. Szapki. Dobra. Tutaj wsadzamy sobie to. Nie, to i to na wierzch. Tutaj jakieś misie. Takie typowo rzeczy. Cymbałki. Kredeczki. Dobra. E, tutaj dałabym tu. Tutaj biedronkę. A jeszcze ściany, no ja nie wierzę. No ja nie wierzę. Dobra, ze ścian takie na pewno bym chciała. Dobra. I tutaj też można. Dobra, a ze ścian to ja bym chciała... Nie wiem. O, dobra. Te takie. Bardzo ładne są. Dobra. Tu. I jeszcze może... Mm, dam tu, a te cymbałku wyrzucę, a tu po prostu. I tutaj będzie już kuchnia. A pokój? Dobra, to tutaj nie będzie. Tutaj połączone będzie ten. Kuchnia. Bo jeszcze pokój przecież musi być. Kuchnia. Hmm. Jakieś mini rzeczy. Jakieś takie, o. To no z mikrofali taki tam. Bo tam sobie tylko to i to. Mm. To jest najdłuższy blat, jaki mógłby być. Serio. Jeszcze jakąś półkę, czy coś takiego. Mm. Nie, bez tego. Jeszcze muszę wziąć sobie jakieś stoły. Takie. Krzesełka.
I no, krzesełka. A i jedno też na dziecko. Musi być. Mm. Na dziecko będzie tu. A tutaj będą takie. Bo bardzo ładne są. Dobra. Ja mam wszystkie domki wykupione. Dobra, i co jeszcze? Światło jest, tu jest. Tu, tu raz pokój trzeba zrobić. Wiszące łóżko? Może wiszące? Z taką lampeczką? Dobra, to dam. Albo nie, dam ładniejsze. Tylko że też może wiszące. To to? Nie, muszę się zdecydować na łóżko. Mm. Może bym sobie dała e, takie. Dobra, to dam. A potem będzie biureczko. Tym od razu. Tylko jeszcze tutaj może będzie właśnie to. Tylko o. Tak, to jeszcze będzie to. Ale i jeszcze jakiś słodki dywan. Jaki? O. Dobra, dam też takie. Ko. Obraz jakiś? Nie. Ale szafę moją ulubioną muszę wziąć. Czyli, że to muszę dać pod łóżko. Albo tu. A szaf to to. Kosmety-, kosmetyczkę to. I jeszcze, dobra. Lecimy na trochę tą. I no nie wiem. Tą różową szafkę. To tak. Dobra, układamy to. Bierzemy się za układanie. Tutaj to tu. To tutaj będzie... Może to będzie bez tego jak zwykle. Bez tego. Bo szafy już mamy nawet i dwie. To teraz biureczko trzeba robić. A jeszcze z tych na ścianę. Dobra, ale najpierw się bierzemy za biurko. Bo nie może czekać. A tutaj jest coś na biurku? Jest to. O nie, ja tego nigdy nie widziałam. Do żadnego domku. Może jakiś słodki wezmę. Dobra, to jakiś słodki wezmę stoliczek. Albo po prostu sobie wezmę, nie wiem. Dobra, tak i tak. To wezmę sobie tam. Dobra. Stąd mm, komputer. No, komputer taki. I jeszcze wezmę sobie to. Plan, to. Dobra. Krzesełko takie.
Mm, to może bym wzięła sobie jeszcze może tu. Dobra. To te dwie rzeczy muszą iść tu. Mm, i plecak. Plecak i walizka. Tutaj będą te rzeczy. I jeszcze coś, a tak i światło. To. A tutaj jeszcze. Tutaj może bym dała właśnie mm, tego kwiatka, co jest na wejściu, czyli że tu. A, a to już za daleko poszłam. Tego tu. Teraz muszę tu zabrać i stąd tą tabliczkę. To tutaj. A tutaj będzie pełno kwiatów. Tutaj będzie normalnie tak dużo, dopóki się nie skończy ten całość ich. Dobra, to będzie tutaj. A to może być tu. Albo nie. To tutaj, tutaj będzie bardzo dużo kwiatów, więc oto tutaj może być właśnie. I tutaj jeszcze może bym dała kanapę, ale to tą taką letniskową bardziej. I z foteli może bym dała, nie wiem, te. Nie te świąteczne, tylko te. Dobra, dobra. I jeszcze muszę wziąć światełko. A ze świateł, nie wiem, mm, to. Jeszcze jakiegoś kwiata? Nie, może nie. Jeszcze mini stolik tu muszę dać. A ten stolik muszę dać tutaj. Dobra. Jeszcze jakieś kwiatki? Może dam. Albo nie, po prostu stąd dałabym stąd też taki ocieplacz. Tutaj będzie tak gorąco w tym domu, że po prostu można oszaleć. Eee. Coś jeszcze mam brać? Bo chyba już mi się wydaje, że nie. A to jest ściana, nie mam. Albo tu bym musiała dać tu. I tutaj by mógł ktoś po prostu za ten. Bo przecież widać to, albo to może dać tu. Nie, bo tutaj tu się nie zmieści. To, to może tu.
To by było widać, widać by było. No to to. I tutaj też może jakiś dywan. Mm. Nie, to tu, a to tutaj, a to tutaj. I tutaj też może jakiś stawkę. Nie. Dobra. Dobra. I to na tyle z tego odcinka. No i papa. Widzimy się w kolejnym odcinku.